Serdecznie Państwa. Dzisiejsza konferencja jest poświęcona temu, co się dzisiaj zadziało, czyli w dniu dzisiejszym złożyłam zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa przez poprzednie kierownictwo Urzędu Miasta Bochnia w związku z ogłoszeniem postępowania przetargowego opartego na wadliwej sporządzonej dokumentacji i zawarcie w dniu dwudziestego piątego września dwa tysiące czternastego roku niemożliwej do zrealizowania umowy z wykonawcą inwestycji. Chodzi o Park and Ride. Zawiadomienie dotyczy sytuacji, w której podjęto decyzje skutkujące ogromnym stratom finansowym, które Urząd Miasta Bochni poniósł. Pod dokumentacją dotyczącą tej sprawy widnieje podpis poprzedniego burmistrza, pana Stefana Kolawińskiego, i w wyniku złej decyzji poprzedników Gmina Miasta Bochnia została zmuszona do zapłacenia wykonawcy kwoty milion dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt sześć złotych sześćdziesiąt jeden groszy za prace projektowe, które nigdy nie zostały wykorzystane. Dla mieszkańców Bochni to ogromna strata, stanowiąca dzisiaj ponad poło- połowę kwoty dotacji, jaką otrzymaliśmy na żłobek publiczny na osiedlu Świętego Jana. Kwota ta mogła być, zostać wykorzystana na bardzo potrzebne dzisiaj różne realizacje, cele, które mieszkańcy potrzebują. To dla nas wszystkich bardzo trudna sytuacja, bo te pieniądze niestety przepadły, a miasto poniosło ogromne, ogromne straty. To nie jest jedyna przegrana sprawa sądowa wynikająca z błędnych decyzji poprzedniej władzy. Niestety w kolejnych miesiącach możemy spodziewać się kolejnych przegranych spraw, a za tym idzie kolejnych pieniędzy, które będziemy musieli z naszego budżetu pokryć. Sprawa Park and Ride to jedno z wielu wyzwań, z którymi musimy teraz się zmierzać po błędnych decyzjach poprzedniej władzy. Deklaruję, że dołożę wszelkich starań, aby takie sytuacje nie powtórzyły się w przyszłości i aby mieszkańcy na bieżąco wiedzieli o tym, co się dzieje. Urząd Miasta Bochnia zobowiązuje się do tego, że regularnie będziemy informowali opinię publiczną o postępach prokuratury w tej sprawie, aby mieszkańcy byli na bieżąco z kluczowymi wydarzeniami i decyzjami. Dziękuję serdecznie. Czy są jakieś pytania?
Tak, ja mam pytanie, ta kara została już zapłacona. Kiedy to nastąpiło?
Tak, ta kara została zapłacona. Musieliśmy to zrobić jak najszybciej, dlatego że dwa dni po tym, jak został ogłoszony wyrok, wykonawca przesłał nam numer konta, a to też wiązało się z tym, że w każdym momencie powiedział nam, że wejdzie na nasze konto komornik, więc z czterech inwestycji zostały przesunięte pieniądze po to, żeby zapłacić tą karę.
A czy może pani powiedzieć, Z których inwestycji zostały przesunięte te środki?
W tym momencie nie, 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 nie pamiętam dokładnie wszystkich, wszystkich czterech, ale na pewno z ulicy, z tego co pamiętam, chyba Rzeźnickiej, Staszica, z ulicy Poniatowskiego, tam miał być robiony, nie, nie pamiętam, ale to, to jest do wglądu.
Czy to oznacza, że te inwestycje w ogóle nie będą realizowane w tym roku?
Te inwestycje będą realizowane na tej, na tej sesji. Wnioskuję o to, żeby pieniądze zostały tam przywrócone.
Panie burmistrzu, ja mam pytanie, kiedy zdecydowano o tym, że państwo idziecie do sądu z tą sprawą?
Zdecydowaliśmy o tym, w, to znaczy cały czas nad tym zastanawialiśmy się, czekaliśmy też na dokumenty od adwokata, który prowadził tą sprawę. Przez te tygodnie teraz od tego, jak wyrok został, jak wyrok zapadł, analizowaliśmy całą tą dokumentację i dzisiaj to jest ten moment, kiedy zawiadamiamy prokuraturę o prawdopodobieństwie popełnienia przestępstwa.
Mhm, dziękuję.
Chyba to też takie jest ważne, że w tej sprawie jedyną osobą, która podpisywała wszystkie dokumenty, był pan burmistrz Stefan Kolawiński i z tych dokumentów, które też mamy, wnioskuję, że z nikim też nie konsultował tego.
Mam pytanie, czy poprzedni burmistrz Stefan Kolawiński został zawiadomiony o tym, czy dowie się sprawy dopiero z mediów?
Sprawa jest złożona nie co do konkretnej osoby, tylko do, o możliwości popełnienia przestępstwa.
Rozumiem, ale czy jest o tym poinformowany?
Nie, nie jest poinformowany.
Proszę?
Nie jest poinformowany pan burmistrz Stefan Kolawiński.
Nie jest.
Czy to jedyna e, taka e, sprawa, e, która wiąże się z prokuraturą, czy coś jeszcze oprócz jakiejś inwestycji jakiejś innej, czy też...
To jest, to jest, to jest sprawa, w której zapadł już wyrok w sądzie apelacyjnym, ale na biegu mamy kolejne sprawy, także liczymy się z tym, że w każdym momencie te sprawy mogą zakończyć się wyrokami nieprzychylnymi dla Urzędu Miasta Bochni, dla miasta Bochni.
Czy może pani przybliżyć, jakie to sprawy ewentualnie czekają na prokuraturę?
Jest to sprawa ulicy Szewskiej i sprawa K N dwa.
Ulica Szewskiej dotyczy czego?
Ulica Szewskiej, czyli Kamienicy.
Kamienicy ulicy Szewskiej, czyli tak wy, wynajmu tej ulicy.
A, K N dwa czego dotyczy?
Tam też było niewypłacenie należności.
I K N dwa też dotyczy burmistrza Kolawińskiego.
Tak, obydwie sprawy dotyczą byłego burmistrza Stefana Kolawińskiego.
W sumie w tej chwili mamy, zebrały takie trzy sprawy, tak?
Tak.
Jedna jest w toku, bo jest, będzie złożone zawiadomienie do prokuratury,
Tamte jeszcze nie zapadły wyroki w sądzie apelacyjnym.
a czekacie po prostu na wyroki również.
Czekamy na wyroki.
Jasne. A jakie kwoty wchodzą w grę, jeżeli chodzi o?
To też są bardzo wysokie kwoty. Z tego co pamiętam, to ulica Szewska to jest siedemset tysięcy, a K N dwa koło miliona.
I to mówimy o niewypłaceniu środków dla wykonawcy, tak?
No to są poważne.
Do tego też dochodzą yy, koszty, tak, i, i odsetki. Czy to wszystko?
Ja poproszę te setki.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Ja też bym.